Witajcie smakosze! Wczoraj robiłam pierogi z mięsem i zostało mi trochę ciasta, więc postanowiłam zrobić uszka grzybowe do barszczu. Przepis na ciasto pierogowe znajdziecie na moim kanale w filmiku o pierogach z mięsem. Na farsz namoczyłam grzyby suszone, obgotowałam je i teraz ociekają z wody. Farsz jednak z samych suszonych grzybów jest jak dla mnie trochę zbyt intensywny, więc dodam pieczarki, które usmażę na maśle wraz z cebulą. Do zagęszczenia farszu będzie potrzebna bułka, a do smaku sól, pieprz i koperek. Jeśli przepis na te uszka grzybowe Wam się spodoba i zechcecie je zrobić, to znajdziecie go w opisie pod filmikiem. Proszę kliknąć pokaż więcej. Przygotowanie farszu zaczynam od pokrojenia w kostkę cebuli. Cebula gotowa, teraz przygotuję pieczarki. Pieczarki pokroję na pół plasterki. I teraz pieczarki wraz z cebulą będę podsmażać na maśle, bo pieczarki zawsze są najsmaczniejsze, kiedy są smażone właśnie na maśle. Czekam teraz, żeby się masło rozpuściło. Na masło wrzucam cebulę i będę ją smażyła, aż się zezłoci. Cebula już ładnie pachnie. Kolor także ma właściwy, więc teraz wrzucam pieczarki, które oczywiście będę smażyć do odparowania całego płynu, bo farsz na uszka nie może być zbyt mokry. Płyn już zaczyna parować, ale jeszcze smażymy tak długo, aż zaczną skwierczeć. Płyn z pieczarek odparował, słychać wyraźne skwierczenie. To znak, że można zakończyć smażenie. Żeby szybko wystygły, wyniosę je na dwór. Pieczarki stygną, więc teraz mam czas na posiekanie koperku.
I teraz koperek bardzo drobno posiekam. Pieczarki są już zimne, więc teraz będę pieczarki z cebulą, suszone grzyby i bułkę mielić w maszynce do mielenia mięsa. Wszystko ładnie zmielone. Teraz trzeba ten farsz porządnie doprawić. Teraz do farszu dodaję koperek, trochę soli i trochę pieprzu. Zawsze można doprawić później do smaku. I teraz dobrze cały farsz wymieszam. Ten farsz wspaniale pachnie. Mam nadzieję, że także tak samo pysznie smakuje. Niebo w gębie. Super. Z ciasta odcinam kawałek i cienko to ciasto rozwałkuję, podsypując mąką. Ciasto rozwałkowałam mniej więcej na prostokąt i teraz będę z niego wykrawać kwadraty. Takie mniej więcej 5 na 5 cm. Na środek każdego kwadratu kładę łyżeczką farsz. Brzegi składam po przekątnej i dokładnie zlepiam.
I następnie dwa końce sklejam. I pierwsze uszko gotowe. I tak samo będę robić kolejne uszka, aż zużyję cały farsz. Gotowe uszka nakrywam serwetką, żeby nie obsychały. I zaraz będę robić następne. Z podanych składników wyszły mi 34 uszka. Wrzącą wodę solę. Dolewam też troszkę oleju. Dzięki temu uszka nie będą się sklejać. Wodę wprowadzam w wir i wrzucam pojedynczo uszka. Delikatnie, nie dotykając pierogów, mieszam tylko wodę. Zmniejszam grzanie, nakrywam pokrywką i teraz będę te pierogi gotować około 15 minut. Ugotowane uszka wyjmuję łyżką cedzakową. Uszka grzybowe do barszczu tradycyjnie robimy na kolację wigilijną. Tak też będzie w tym roku. Ciasto jest mięciutkie, rozpływa się w ustach, a farsz suszonych grzybów i pieczarek, podkreślony koperkiem, jest po prostu rewelacyjny. Pyszności. Polecam więc wszystkim smakoszom zrobienie takich uszek na wigilijną kolację i nie tylko. I wszystkim życzę smacznego!